Ewangelia mówi nam o wytrwałości w modlitwie, a pierwsze czytanie opowiada, jak Mojżesz wyprasza zwycięstwo nad Amalekitami. Ale zwróćcie uwagę, kochani, że w tych czytaniach zawsze pojawiają się dwie postaci, które nam mówią o modlitwie. Nie tylko jedna postać. Jest uboga wdowa, która nie ma żadnych środków, nie ma szans powodzenia, nie ma szans na zrealizowanie swoich pragnień. I ucieka się do tego, który ma władzę, władzę sądzenia, ma możliwości, może jej w tym pomóc, może wpłynąć na rzeczywistość i ją zmienić. Dopiero korelacja tych dwóch czynników powoduje, że wdowa osiągnie to, o co jej chodzi. W pierwszym czytaniu mieliśmy Mojżesza, który się modlił. Ale cóż by to była za modlitwa, gdyby jednocześnie Jozue nie walczył? Jozue wcześniej był wyprawiony przez Mojżesza razem z mężnymi Izraelitami na walkę. Co chcę w ten sposób przekazać? Że modlitwa to z jednej strony więź z Panem Bogiem, prośba, otaczanie troską, ale taką związaną z kontemplacją Pana Boga, odnajdywaniem sensu tej rzeczywistości, a z drugiej strony zaangażowanie, czynny udział w rzeczywistości, którą chcemy przetwarzać. Że modlitwa prawdziwa to jest i Maria, i Marta. Marię Pan Jezus pochwalił, ale Marty nie zganił. Trzeba, żeby coś było na stole i trzeba, żeby było posprzątane. Ktoś to musi zrobić. Pan Jezus gani taką postawę, kiedy ktoś jedno z tych wyklucza. Marta chciała powiedzieć tak, no niech ona się weźmie do roboty, a nie słucha ciebie. Nie. Słuchanie mnie też jest ważne. I wzięcie się do roboty też jest ważne. Walka z Amalekitami za pomocą wszystkich zdolności, które Pan Bóg dał Izraelitom, jest ważna. I modlitwa, wstawianie się przed Bogiem jest ważne. Dopiero jak jedno i drugie będzie wprowadzane w życie, wtedy ma to szansę powodzenia. To są jak dwie strony tego samego medalu. Czasem pobożni katolicy, pobożni chrześcijanie uciekają się do dewocji, czyli pobożności, jako jedynej formy ich działalności. Trzeba się modlić, kochać Pana Boga. Oczywiście, że trzeba się modlić, kochać Pana Boga i odmawiać różańce, ale nie zamiast działania. Wielu to robi zamiast działania. To nie jest chrześcijańskie. Pan Jezus przecież nie po to dał ci głowę, ręce, nogi, jakieś tam zasoby, jakieś tam zdrowie, lepsze lub gorsze, ale nie jest tak, że niczego nie możesz zrobić. Jeśli będzie tak, że nie będziesz mógł ręką, nogą ruszyć, wtedy zostaje jedynie modlitwa. Okej, to jest w porządku. Ale jeśli jesteś przy zdrowych zmysłach i masz jakieś siły, noż po to ci Pan Bóg dał jakieś talenty i ręce i nogi, żebyś także działał. Ale nie działał bez modlitwy. Dlatego chrześcijańska modlitwa uwzględnia te dwa aspekty. Zawsze myślcie o Marii i Marcie, o Mojżeszu i Jozuem, którzy jednocześnie współdziałali. Współdziałali. W każdym z nas ma być i Mojżesz, i Jozue, i Maria, i Marta, i wdowa, i sędzia. To jest dopiero pełny obraz modlitwy. Nie tylko jedna strona, że tylko Mojżesz się modlił. No to kto by walczył tam z Amalekitami? Kto by ich pokonał i wyrżnął? No przecież Jozue musiał także działać. Dopiero to działa. Katolicy czasem myślą, że tylko modlitwa, tylko modlitwa. No tylko modlitwa, jeżeli już jesteś sparaliżowany, no to tylko modlitwa. A jeśli nie jesteś sparaliżowany, to nie tylko modlitwa, ale trzeba powiedzieć, że modlitwa to jest ta całość. Działanie i rozmowa i przedstawianie to Panu Bogu. To jest dopiero modlitwa. To jest całość modlitwy, nie? Modlitwa ma jeszcze takie aspekty dwa, na które wam chciałem zwrócić uwagę, że z jednej strony modlitwa jest czymś intymnym, prywatnym. Każdy z nas jakoś się modli. Nie za bardzo rozumiem sytuację, kiedy ktoś przychodzi do spowiedzi i mówi: i nie modliłam się, albo nie modliłem się. Co to znaczy? To znaczy w ogóle nie pamiętałeś o Panu Bogu? Że są dni takie w twoim życiu, kiedy żyjesz jak zwierzątko, że nie odnosisz swoich myśli do Stwórcy, że nie myślisz o sensie tej rzeczywistości, którą Pan Bóg stworzył? Nawróć się. To jest grzech wielki. To jest jakby odcinanie pępowiny, która cię karmi ze strony Stwórcy. I czasem się to bierze z tego, że niektórzy modlitwą nazywają jedynie formułki takie modlitewne, czyli teksty, które będą wygłaszali Panu Bogu, nie? Typu Zdrowaś Mario, chwała Ojcu i jakiekolwiek tam inne. I że tylko to jest modlitwa. No absolutnie nie. Modlitwa może być jakakolwiek. Możesz obojętnie w jaki sposób z Panem Bogiem rozmawiać. Swoimi słowami, w myślach, idąc, biegnąc do pracy, denerwując się i kłócąc się z szefem. Modlić się. Pan Jezus dzisiaj mówi o tym, że mamy modlić się zawsze i nie ustawać. Czyli nie ma miejsca, czasu, okoliczności, które byłyby nieodpowiednie na modlitwę. Ale jak to tak modlić się? Byle jak? No nie byle jak. No jeciu, jak rozmawiasz z mężem, żoną, dziećmi, matką, ojcem, no to rozmawiasz byle jak? No rozmawiasz tak, jak potrafisz. No może czasem jest to byle jak, bo w ogóle byle jak rozmawiasz, nie zwracasz na to uwagę, co mówisz. Ale to jesteś ty, no taki jesteś, no jejku, nie? To już nie przesadzajmy. Kim jest dla ciebie Pan Bóg? Jeżeli do modlitwy musisz mieć odpowiedni klimacik, świeczuszki, oświetlenie odpowiednie, nie wiem, klęcznik albo odpowiednie sterylne warunki, wydestylowane sobie przygotować. Co to jest? To nie jest życie. Modlitwa jest samym życiem. I masz się modlić gdziekolwiek, jakkolwiek, kiedykolwiek. To jest modlitwa, to jest ta część intymna modlitwy. I wcale nie musisz innym opowiadać, jak się modlisz. Jedna pani przyszła do mnie i mówi, moja koleżanka, proszę księdza, ja się nie umiem tak pięknie modlić. Ale co znaczy pięknie się modlić? No moja koleżanka chodzi do kościoła i ona mi opowiadała, jak się pięknie modli. To jak pani opowiadała? No wszystko mi mówiła i co ona Panu Bogu mówi. No pani drugiej pani się chwaliła, w jakie formuły słowne ubiera to, co ją angażuje. No ale to jest co najmniej dziwne, tak? To jest... Raczej ja wam nie będę opowiadał, jak ja się modlę, ponieważ no, mąż i żona, jeśli sobie rozmawiają albo spotykają się w swojej intymności, to jest to tylko dla nich. To nie jest do opowiadania i pokazywania całemu światu. Modlitwa jest czymś podobnym, modlitwa osobista. To nie jest na uszy innych. To jest jedna strona modlitwy. Modlitwa indywidualna. Jest też modlitwa oficjalna, tak? Oficjalna, modlitwa liturgiczna, modlitwa Kościoła, kiedy zbierzamy się razem i razem jako Kościół modlimy się, co teraz robimy. Jest to Eucharystia. Tam każde słowo, które jest w mszale, na które wskazuje, jest przemyślane, jest perfekcyjnie dobrane, ma za sobą stulecia tradycji. Będziemy w takiej modlitwie oficjalnej dbali o wszystko, nawet o strój. Ja powinienem być tak ubrany. To jest nawet to jest drogi ornat, to nie jest byle co. To są drogie sprzęty, to nie jest byle co. Ubieramy się odpowiednio, odpowiednio śpiewamy, odpowiednio się zachowujemy, bo to jest modlitwa oficjalna, tak? Modlitwa liturgiczna Kościoła, czyli Eucharystia, nie wiem, nieszpory, nawet paraliturgiczne, takie jak różańce i inne, no to są już bardziej oficjalne sposoby modlitwy. I wtedy dbamy o to, żeby i oświetlenie, i nagłośnienie, i ławki, i w miarę cisza była, na ile jesteśmy w stanie. Ja miałem takiego proboszcza, który zawsze mi, nie tylko mi, ale mówił mądrości parafianom typu: ktoś się w sercu uciszy, Pana Boga usłyszy. Czyli 90% ludzi dzisiejszego społeczeństwa nie mają szans na usłyszenie Pana Boga, bo muszą się wyciszyć. Nie jest celem modlitwy wejście w stan błogości, wyciszenia, jakiejś harmonii wewnętrznej. Może to być, modlitwa często do tego prowadzi, ale jest to produkt uboczny. To jest efekt uboczny. Celem modlitwy jest spotkanie z Jezusem Chrystusem. Obojętnie w zgiełku, hałasie, ciszy, przy świeczuszkach czy w dramacie śmierci. Spotkanie z osobą. Pogłębienie miłosnej więzi z Nim. I obojętnie jakie okoliczności temu towarzyszą. Nie jesteśmy buddystami, żeby dążyć do wygaśnięcia, wyciszenia wewnętrznego. Bardzo fajna rzecz, ale to nie jest cel chrześcijańskiej modlitwy. Więc mamy dwa aspekty modlitwy, że modlitwa z jednej strony jest kontemplacją, intymną rozmową, pogłębianiem więzi z Panem Bogiem. I z drugiej strony jednocześnie jest akcją, wykorzystywaniem tych wszystkich talentów, zasobów, które Pan Bóg nam dał. Dopiero działanie tych elementów razem daje ten efekt, o który chodzi w modlitwie. I drugi element, mamy modlitwę intymną, indywidualną. Każdy modli się gdzie chce, jak chce, byle się modlić. Chodzi w blasku obecności Pana Jezusa. I z drugiej strony mamy modlitwę oficjalną, liturgiczną Kościoła, która już będzie domagała się pewnych okoliczności, ładu, piękna, rozmachu. Nie jest to sytuacja tak intymna. Z Panem niektórzy się oskarżają, że na przykład modliłam się na leżąco. A dlaczego nie? Módl się i na golasa pod prysznicem. Co za problem? Módl się po prostu. Co to Pan Bóg cię nie zna? Zna cię, taką cię stworzył. Nie ma komórki w tobie żadnej, której by nie kochał, bo gdyby przestał kochać, to przestałaby istnieć. Nie? To Pan Bóg kocha cię i zna jak nikt inny. Módl się zawsze. Więc słuchamy dzisiejszej Ewangelii, jak Pan Jezus nam mówi, abyśmy modlili się zawsze i nigdy nie ustawali. Amen.